Dzień dobry, tu ja mówię. Jak widać na załączonym obrazku, drodzy Państwo, Ryżek hula, nie żryj trawy, mało miałeś kłopotów ostatnio. Chodź. Ryżyk hula, ogonkiem macha i żre trawę. Wrócił z dalekiej podróży, to już drugi raz. Raz walczył z, z jadem żmii, teraz z jadem kleszcza. No ale wszystko wraca powoli do normy. A mnie długo nie było, proszę Państwa, na rezerwowym kanale. No trochę jest taka idea tego rezerwowego kanału. On jest rezerwowy w razie gdyby co, jakby chcieli zamknąć oficjalny. A nie było mnie też no, z powodu nadmiaru obowiązków. I dzisiaj też by mnie nie było. No ale pech, czy tam szczęście, zależy jak to patrzy, sprawiło, że zerwałem sobie jakiś mięsień albo ścięgno w łydce. Już raz coś takiego miałem, bo to ponoć to ścięgno jakieś idzie, czy tam czy coś tam idzie przez całą nogę i się kończy gdzieś tam za Achillesem. I rozbijał mi typ, to w czasie pomoru, a będzie dzisiaj trochę nawiązanie. Rozbijał mi to typ jakimś tam tym takim młotkiem. No żartuję oczywiście, jakimś takim rozbijakiem mięśniowym. Niewiele to pomogło, także teraz będę tylko kremikiem smarował. A nadwyrężyłem sobie to grzebiąc przy monitoringu i, i Starlinku. To znaczy kolejność była taka, że miałem jak Jacek Balcerzak, tylko wejść i wyjść. Ale tak wszedłem, że przewierciłem dziurę po drodze, e, przewiercając kable do, do monitoringu w drewnianym domu. No to jest sztuka, no ale tam jest taki zły dostęp, że oczywiście pośpiech, to już prawie wieczór był, bo o, no bo taki typ i ten tryb i tempo życia. No i półtora dnia z tym walczyłem później, żeby to naprawiać, no ale naprawiłem tak, że nawet uruchomiłem kamerę, która mi tam od pół roku nie działała. Działa wszystko, działa Starlink. No w przeciwieństwie, proszę Państwa, do tego, co się w Polsce działa i nie działa. Już na oryginalnym kanale mówiłem, że jest mi trochę przykro, ponieważ Polacy kolejny raz, no na szczęście nie w takiej skali, no ale to zjawisko i tak robiło wrażenie, dali się nabrać na propagandowe sztuczki, tym razem Donalda Tuska. No proszę Państwa, politycy mają dwie metody skuteczne straszenia ludzi, tak, rozpalania do emocji, do czerwoności. No jeden to jest oczywiście wojna, a drugi to jest pomór. Pomór przerabialiśmy, później przyszła wojna i pomór się skończył z dnia na dzień. I teraz znowu przerabiamy e, wojnę.
Tusk z ekipą postanowili sięgnąć po argumenty, które już były też testowane przez poprzednią władzę, a mianowicie argument no zamordyzm najzwyklejszy w świecie, prymitywny zamordyzm. On na szczęście już jest coraz bardziej groteskowy, to znaczy ludzie częściej się już z tego śmieją niż się, niż się tego boją. No i tutaj argument znany od wielu, wielu lat, czyli ruska onuca dominuje. Ktokolwiek odważy się mi- myśleć, to już jest myślozbrodniarzem, a jak się odważy pisnąć, no to już jest zdecydowanie, wpisuje się w Kreml, ruską agenturę i tak dalej. No a życie kolejny raz weryfikowało tą inną prostą zasadę, prostą regułę. No to ma trochę rozumu, no i trzeba mieć, no dzisiaj to trzeba mieć w dzisiejszej dobie sporo jaj, żeby przeciwstawić się tej, no to jest właśnie główna narracja. E, jak oni to zwykli mówić, u nich wszystko jest narracja, jak nie ruski agent, to narracja, e, która mówiła o tym, że tu mamy zorganizowaną, przemyślaną akcję. No, jedni krzyczeli rosyjską, drudzy ukraińską. No ci, co krzyczeli ukraińską, to wiadomo, że, że byli gorsi, bo się w Kreml wpisywali. E, znaczy, ja cały czas powtarzałem na oryginalnym kanale, że to wersja z rosyjską, z ukraińską prowokacją to już jest całkowity absurd. Ciężko oczekiwać od państwa, jak cokolwiek o nim myślimy, aby w dniach, kiedy przeżywało największe naloty, największe ataki, przygotowała taki misterny plan jak prowokacja z dronami styropianowymi, styropianowymi w Polsce. No i też nie bardzo przyjmuję do wiadomości, że to miało cokolwiek wspólnego z, z tym, z tym bełkotem, który wydaje z siebie Tusk i cała reszta, że to był test dla Polski i dla NATO. No to było mniej więcej to, co się stało w Wyrkach. Tylko że tam przypadek sprawił i błędy techniczne czy błędy ludzkie, że pół chałupy zniknęło. I dobrze, że nie zniknęli ludzie w tej chałupie. No a w przypadku styropianowych dronów, no jak się wysyła ich po kilkaset z każdej strony, no to jest naturalne, że część z nich po prostu sobie pofrunie nie w tym kierunku, który był planowany. No ale to wszystko razem wzięte, proszę Państwa, sprawia, że no tak jak mówię, no trochę przykro się robi, że ludzie cały czas dają się nabierać na to. No wystarczy rzu- rzucić hasło albo pomór, albo wojna, no i rozum ludziom odbiera. Była też wielka dyskusja na temat tego, czy te alerty odpalać, czy nie odpalać. No, E, brali tam udział w tej dyskusji tuzy, brały tuzy internetu, między, między innymi Stanowski. On miał pretensje o to, że, że tych alertów się nie wysyła. No proszę Państwa, ja się od razu złapałem za łeb, bo ciężko sobie wyobrazić, co by się stało, gdyby ludzie otrzymali o trzeciej nad ranem chyba tam, czy o drugiej nad ranem, między drugą a trzecią chyba cała ta groteskowa akcja miała miejsce, alerty pod tytułem uważajcie na nisko latające ruskie drony albo na uważajcie, idzie wojna. No przy tym jakby się zaczęli budzić, no oczywiście tam o trzeciej w nocy to mało kto by chyba to odczytał, no ale gdy się zaczęli budzić o piątej, szóstej, siódmej nad ranem, czyli idąc do pracy i do szkoły, no to dopiero mielibyśmy panikę w całym kraju. No ale ja tak z jednej strony narzekam, że tu znowu się ludzie dali na to nabrać. Tyle tylko, proszę Państwa, że po raz kolejny zauważyłem pocieszające, krzepiące zjawisko, mianowicie to, co się działo w tej internetowej banieczce, no w ogóle nie miało miejsca w życiu takim normalnym. Ja tego dnia akurat byłem w kilku miejscach, między innymi w salonie Daci, bo mnie, bo walczę z komunikacją, telekomunikacją. Kiedyś telekomunikacją, dzisiaj spółka Orange. To na dwa fronty. Wcześniej złożyłem reklamację, a teraz zderzyłem się z ich kablem, który powiesili przez drogę. Znaczy powiesili normalnie, ale tak powiesili, że spadł. No i tam, proszę Państwa, ludzie przyjeżdżali z różnych kierunków, ze swoimi sprawami. Proszę mi wierzyć, no wyjątkowo proszę mi uwierzyć, bo to fakt i wyciągnąć wnioski. Tam nie było ani jednego zdania, ani jednego słowa na temat tego, co się tam zdarzyło i w tych wyrkach, i z tymi dronami. No ludzie żyli swoimi sprawami. No, politycy żyją w swoim świecie. No i te tuzy internetowe, zaganiacze wykija i wykidajła i y, ci wodzireje. No, teoretycznie i krzywdzącą mnie również można przypisać taką funkcję. No ale jak Państwo wiecie, ja staram się naprawdę myśleć samodzielnie, nie traktuję tego hasła jako, no, jako hasło, tylko jako drogowskaz i narażam się po kolei wszystkim, w zależności od tego, jaka jest sytuacja. Tym razem naraziłem się prawym kochanym, czyli najbardziej no, prawym i silnym razem, bo tu znów mieliśmy sojusz prawych kochanych i silnych razem, czyli fanatyków z jednej strony fanatycznych wyborców PiSu, z drugiej strony fanatycznych wyborców całej tej koalicji obywatelskiej, czy jak to się tam teraz wabi.
Bo nie przyjąć do wiadomości, że coś było rosyjską prowokacją, że za coś nie odpowiada Putin, no a Putin i Rosja już w tej chwili za wszystko odpowiadają. Ja nie mówię tego po to, aby, broń Boże, bronić Rosji i Putina, bo to nie wiem ile razy, no ale myślę, że setki razy powtarzałem, że to jest państwo i to jest bandzior, który za, rzeczywiście zagraża bezpieczeństwu Polski, no ale rozmienianie tego na drobne, tłumaczenie każdego, każdej niemożności, każdego braku kompetencji, każdej wpadki, czy takiej tragifarcy, jak mieliśmy do czynienia z ostatnim dniem, w ostatnich dniach, no jednym hasłem, że to wszystko rosyjska prowokacja, no to to jest, proszę Państwa, jedna wielka żałość. No tak czy inaczej, internet żyje w swojej bańce, internet żyje w swoim świecie, produkując te kolejne teorie, jedna głupsza od drugiej. No i też myślę, że warto by było zwrócić uwagę na pewną prawidłowość, mianowicie taką, no zresztą co to za sensacja, no właśnie, co to za sensacja, sprzedaje się sensacja. Czy to będzie sensacja o wersji ukraińskiej, czy sensacja o wersji rosyjskiej, no to to się sprzedaje najlepiej i tutaj, e, no właśnie ci wszyscy e, zapiewają Wodzireje, e, inni influencerzy bazowali rzecz jasna na emocjach i na produkowaniu tych e, historii. E, no, to do tego stopnia jest absurdalne, do tego stopnia jest głupie, że ci, którzy twierdzili, że to tam wiatr zdmuchnął tą chałupę, a nie rakietę, no to pomimo już oświadczeń oficjalnych, że to była rakieta, dalej twierdzą, że to wiatr. No a ci, co, że rosyjska prowokacja, że rosyjski uzbrojony dron rozwalił chałupę, dalej twierdzą, że rozwalił chałupę rosyjski uzbrojony dron. No to jest, proszę Państwa, coś takiego, że w internecie ludzie naprawdę głupieją. Zwłaszcza, że bardzo wiele tych komentarzy jest pisanych anonimowo, więc tu odpowiedzialności nie ma żadnej. No ja pamiętam takie postępowanie, taki proces karny z jednym z troli Owsiaka. No to on jak tam zaczął zeznawać, przepraszam, składać wyjaśnienia, bo to oskarżony składa wyjaśnienia, no to pierwsze co powiedział to, że on się musiał przed rodziną tłumaczyć, że ciotka, że znajomy mamy, że ten, że straszna afera lokalna i tak dalej. No to mniej więcej tak to funkcjonuje, drodzy Państwo, że w internecie to każdy, no zgodnie z tym słynnym powiedzeniem, może sobie poszaleć, no ale później jak się okazuje, że jakiś tam Anatol trzydzieści siedem, e, no to jest Józek Kowalski e, z tego, powiedzmy, że z Biskupina, któregokolwiek, bo jest wbrew pozorom trochę tych biskupinów w Polsce, no to zaczyna się problem. Dlatego w normalnym życiu ludzie, no w realnym życiu, nie wirtualnym, zachowują się inaczej, bardziej powściągliwie, a w internecie jest, jest szaleństwo, jest szaleństwo z mnożeniem rozmaitych teorii. No i też tutaj występuje to znane zjawisko no, trollingu i to niekoniecznie, ostatnio też napisał na portalu Twitter, że to, to mitologizowanie e, znaczenia rosyjskich trolli, że prawdziwych i tej kremlowskiej, tego kremlowskiego przekazu, no to, to, to jest, proszę Państwa, <laughs> kolejne prostackie, łatwe wytłumaczenie. No główny szum, główną zadymę robią, robią Polacy, różni zwolennicy różnych opcji, w zależności co przynosi korzyść, to oni robią największy szum, oni robią największe zasięgi. Tak naprawdę e, ruskie trolle w ogóle mogłyby nie istnieć, bo i tak znajdzie się w Polsce mnóstwo pożytecznych idiotów, którzy będą odwalali e, dzieło za Putina, czy dzieło za Zełenskiego i za wszystkich e, innych. Tylko, no tak jak ze smutkiem dość często powtarzam, mamy w Polsce plemiona ukraińskie, rosyjskie, niemieckie, unijno-europejskie, a najmniejsze z nich to plemię polskie, do którego się zapisałem i, i legitymacji nie oddam. Smutne zjawisko, dzięki Bogu w większości internetowe. Życie weryfikuje dość brutalnie tych wszystkich kozaków internetowych i, i w życiu to już jest zupełnie inne podejście i mniej tych głupot się wygaduje. Ale tak czy inaczej, no proszę Państwa, to, to, to widać gołym okiem, że jak łatwo jest wzbudzić społeczne emocje, które całkowicie odbierają rozum. No i te dwie, te dwa główne narzędzia, czy te dwie główne bazy, którym jest wojna i, i zaraza, ciągle funkcjonują najlepiej. No i oczywiście do tego zawsze jest odpalana reguła dziel i rządź. Czyli wystarczy, co taki Tusk by zrobił, gdyby nie, no rzeczywiście skrajnie głupie teorie o tej ukraińskiej prowokacji. No nie mógłby forsować swojej też niezbyt mądrej e, tezy, hipotezy niczym nie popartej, bo przecież oni nie robili żadnego wywiadu. Nie mają ani wywiadu, ani kontrwywiadu, nie ma, a informacje to głównie prasowe, to jest publicystyka. No to mapkę gdzieś co przedstawili na Babenie, no to przecież to mapka z ruskiego telegramu, z, z jakichś tam ukraińskich portali, no to to jest To jest przykre, to się przykro o tym e, mówi. No to mamy wzajemną publicystyczną nawalankę, e, domysły, domniemania. No, ja się tu muszę, proszę Państwa, przyznać, że oczywiście też bazowałem w pewnym sensie e, na swojej intuicji, na swoim doświadczeniu, no ale wyszedłem z bardzo prostego założenia. Jeśli Tusk przedstawia całą tą historię, całą tą operację, to z góry można założyć, że tam jest więcej kłamstwa, więcej bredni niż faktów, więcej propagandy politycznej niż troski o Polskę. No i tutaj się naprawdę, proszę Państwa, nie można pomylić. W przypadku Tuska nie można się pomylić, ale jeśli do, do tego jeszcze doszły pierwsze zderzenia intuicji z faktami, czyli okazało się, że strzelaliśmy z armat do wróbli i znów tu zaczęto tłumaczyć, tak jak to niestety w sposób beznadziejny tłumaczy dowódca, szef sztabu generalnego opowiadający takie bzdury, no to to jest dyskwalifikacja, to, to, to jest właśnie poziom politycznej propagandy, a nie poziom <laughs> jakiejkolwiek strategii. No ja mówię o tych słowach, że nieważne ile milionów wydamy na rakiety, byle uratować życie jednego Polaka. No okazało się, że ta rakieta za milion dolarów mogła zabić dwóch Polaków, a nie, a nie uchronić ich życie. I jeszcze ciągle wisi w powietrzu pytanie, czego to był skutek. Czy to było rzeczywiście, bo pierwszy komunikat oficjalny jest rzecz jasna taki, że to są błąd techniczny w samej rakiecie, ale czy to był błąd techniczny w rakiecie, czy tam była akumulacja błędów, no to tego pewnie, pewnie się nigdy nie dowiemy. No ale z drugiej strony, jak się mówi, że trzeba szkolić żołnierzy i to nieważne gdzie, bo akurat z tymi dronami to jest tak, że Ukraińcy mają te systemy naprawdę rozbudowane, no to też się podniosła w Polsce histeria, że żaden polski żołnierz nie wyląduje na Ukrainie. A niby dlaczego miałby nie wylądować, jeśli miałby się nauczyć tego, co Ukraińcy akurat opanowali chyba w stopniu najlepszym w tej chwili na świecie, no bo mają poligon nawet niedoświadczalny, ale bojowy od kilku lat na swoim terenie i zbudowali ten system nie tylko skutecznie, no ale ekonomicznie, co jest bardzo ważne i wbrew temu, co tam opowiada pan, no niestety generał i szef sztabu generalnego. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty i na Ryżyka, który coś kombinuje. Chodź, bo się podziabie z ścierniskiem znowu. Znowu trzeba będzie jeździć po weterynarza, jak mówił dziadziuś. I wyciągamy wnioski. Fakty są takie, że propaganda w polityce to jest coś, co funkcjonuje non-stop, a wniosek jest jeden, jedyny możliwy. Nie poddawajcie się Państwo propagandzie, czy ona jest prorosyjska, czy proukraińska.
Nawet propolska, jeśli przesadza w jakichś fragmentach, to lepiej się w to nie pakować, żeby się nie przyzwyczajać do i nie nabierać się na rozmaite sztuczki. No, trzeba po prostu myśleć i to nie traktować tego hasła myśleć samodzielnie jakie hasło, tylko traktować jako motto życiowe i podejście do życia. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Chodźcie.